Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, trwa w tej chwili ogromna akcja manipulacyjna, aby bronić ekipę Tuska i prawdziwy plan Tuska. Proszę Państwa, porozmawiajmy o wiarygodności w sprawie migracji. Z jednej strony macie Państwo rząd Zjednoczonej Prawicy, którego politycy konsekwentnie w Parlamencie Europejskim głosowali przeciwko przymusowej relokacji. Politycy na szczeblu rządowym blokowali wszystkie rozwiązania związane z pakietem migracyjnym, nie tylko teraz, ale również wtedy, kiedy Donald Tusk groził jeszcze karami za niewykonanie przymusowej relokacji. Do tego macie Państwo ludzi, rząd, który budował mur wbrew ogromnym protestom i fali ludzi z zaplecza Donalda Tuska. Macie w związku z tym macie Państwo Zjednoczoną Prawicę, której tak zależy na zbudowaniu szczelnego systemu migracyjnego, że nawet jeżeli zostały znalezione przez nasz rząd jakieś nieprawidłowości, to szybko zostały wyciągnięte z tego wnioski. Przypomnijmy, te nieprawidłowości dotyczą dosłownie promila, bo to trzeba wielokrotnie powiedzieć, promila wszystkich spraw. Dlaczego? Dlatego, że nam tak bardzo zależy na tym, aby zbudować szczelny system. Więc podsumujmy. Z jednej strony macie Państwo ludzi, którzy konsekwentnie głosują przeciwko przymusowej relokacji, walczą z biurokracją europejską, żeby nigdy nie doszło do tego, żeby w Polsce pojawiła się Lampedusa. A z drugiej strony macie Państwo Donalda Tuska, którego politycy głosowali niedawno za przymusową relokacją właśnie za tym, żeby ci ludzie, którzy znajdują się dzisiaj na Lampedusie, byli relokowani tutaj. Ci silni mężczyźni, z którym wojsko włoskie ledwo co daje sobie radę, byli relokowani do Polski. Zresztą pokażmy, proszę Państwa, jak wyglądały wyniki głosowania za pakietem migracyjnym. Możecie Państwo zobaczyć sami politycy opozycji. Więc proszę Państwa, mówić można wszystko, ale czyny, a nie słowa. I tutaj Państwo widzicie jasne czyny. Czyli z drugiej strony macie Państwo Donalda Tuska, który tak, jego ludzie głosują za przymusową relokacją. Sam straszył karami, jeżeli do przymusowej relokacji nie dojdzie. Bojkotowali i ośmieszali budowę muru i polskich funkcjonariuszy, którzy bronili nas przed hybrydowym atakiem migracyjnym. Jego posłowie już dzisiaj zapowiadają, że zostanie zburzony mur. I to jest ta druga strona. Z jednej strony macie Państwo Zjednoczoną Prawicę, która konsekwentnie, systematycznie buduje tutaj stabilny, szczelny system, konsekwentnie opowiada się przeciwko relokacji. Z drugiej strony macie Państwo ludzi, którzy doprowadzą, którzy głosowali za przymusową relokacją, grozili karami. Możecie Państwo zobaczyć wyniki głosowań. I jeżeli ktoś dzisiaj próbuje odwrócić te wektory i powiedzieć, że inaczej jest niż faktycznie jest, to proszę Państwa, to jest gigantyczna manipulacja. To jest, proszę Państwa, akcja Joanna II.
Okłamywania opinii publicznej i zaprzeczania takim oczywistym faktom. W związku z powyższym przypominamy, że wraz z wyborami odbędzie się referendum i warto głosować 4 razy nie. Warto zagłosować za tym, żeby Donald Tusk nie urządził tutaj w Polsce kolejnej Lampedusy. Bo jak Państwo wiecie, znamy zapowiedzi przewodniczącej Komisji Europejskiej, która mówi wprost, że trzeba będzie tych ludzi z Lampedusy relokować. Gdzie relokować? Tutaj macie, proszę Państwa, wyniki głosowań. Ci ludzie, opozycja mówiła relokować również do Polski. A dzisiaj udaje, że tego nie ma. Nie ma na to, proszę Państwa, naszej zgody. Politycy Platformy Obywatelskiej chodzą teraz i opowiadają w mediach, że przecież nie ma problemu, bo będzie można się wykupić. Zresztą swoją drogą, wiecie Państwo, no, płacenie za możliwość wykupienia się na migrantów z Afryki, gdzie Unia płaci za nich naście razy więcej niż za Ukraińców, którym Polska pomogła, to jest po prostu jakiś rasistowski skandal. Natomiast pomijając w ogóle to, ja chcę Państwu wszystkim przypomnieć i warto sięgać do dokumentów europejskich. Otóż możliwość tego wykupienia się pojawiła się dopiero w projekcie Rady. Politycy Platformy Obywatelskiej, w ogóle opozycji, jak Państwo możecie zobaczyć z tyłu, głosowali za tym, za projektem, gdzie nie ma takiej możliwości. Relokacja jest przymusowa i Komisja Europejska ustali kwotę do tej relokacji. I warto, żeby o tym pamiętać. I jeszcze jedno chcemy Państwu dzisiaj przekazać. Mianowicie nie będzie tak, że politycy Platformy Obywatelskiej z Tuskiem na czele będą się chowali za wygodną osłoną TVN-owską, żeby ludzie się nie dowiedzieli, jakie mają plany. W związku z tym zapowiadamy akcję. Wyniki głosowań w Parlamencie Europejskim, bo Państwu powiemy, mówić można wszystko, głosowania. Wyniki głosowań w Parlamencie Europejskim przez najbliższe 10 godzin będą przyklejane na biurach Platformy Obywatelskiej w całej Polsce. Żeby wszyscy wiedzieli, jaka jest prawda. Kto ma wiarygodność w sprawie migracji. Dość tych kłamstw. Tusk równa się Lampedusa w Polsce. Jeżeli dopuścimy do władzy Tuska, skończy się właśnie tak, jak widzimy dzisiaj obrazki we Włoszech. Nie możemy się na to zgodzić, póki Polska należy do najbezpieczniejszych państw w Europie.